W dzisiejszym odcinku chciałabym Państwu przedstawić jesienne owoce w naszym ogrodzie. Owoce, które są pożywieniem częściowo dla nas, ale przede wszystkim dla ptaków, ponieważ zostają tak długo na krzewach, dopóki ptaki ich nie zjedzą. Gdy jesień jest ciepła, nie ma przymrozków, jest łagodna, czy początek zimy, to owoce są dłużej, ponieważ ptaki łatwiej znajdują wtedy pożywienie. Ale gdy nastaną mroźniejsze dni, zaraz pojawiają się na krzewach licznie ptaki. Tutaj przedstawiam Państwu trzmielinę. Trzmielina to bardzo piękny krzew, roślina płożąca, zależy jak sobie ją puścimy. Ja akurat tutaj puściłam po słupku i zarosła już prawie cały słupek, więc wygląda jak krzew, ale jest to również świetna roślina płożąca. Jest to roślina zimozielona, może mieć różnokolorowe liście. Tutaj akurat odmiana o liściach zielonych. Jesienią zdobi przepięknymi, licznymi, bardzo licznymi owocami. Owoce są zawieszone na długich, białych gałązkach i jest ich po kilka, czasem nawet kilkanaście. Są to owoce takie kanciaste, kremowe albo takie białawe z pomarańczowym środkiem. Wyglądają bardzo dekoracyjnie na krzewie, tym bardziej, że są one widoczne z daleka. Ale trzeba bardzo uważać, ponieważ owoce są bardzo silnie trujące. Zwłaszcza trzeba uważać na dzieci, żeby w ogrodach do buzi nic nie wkładały, czego nie znają, a przede wszystkim czego rodzice nie znają, czyli zawsze pod kontrolą rodziców, ponieważ wystarczy zaledwie garść owoców i jest się już niestety martwym, ponieważ tyle owoców wystarczy, aby spowodować śmierć, a więc trzeba bardzo uważać na to, co sadzi się w ogrodach i jak się ma małe dzieci. Kokoryczka wielokwiatowa to bardzo ciekawa bylina wieloletnia, która coraz częściej sadzona jest w naszych ogrodach i jest dosyć często spotykana w ogródkach naturalistycznych.
To bylina, którą Państwu wiosną przedstawiałam, gdy kwitła w maju. Jest ozdobą cały sezon. Wczesną wiosną, gdy pojawiają się jej pędy czerwonawe, wygląda bardzo dekoracyjnie. W maju, gdy jest obsypana od spodu białymi, dzwonkowatymi kwiatami. Teraz jesienią, gdy przepięknie przebarwia się na żółto, tworząc mocny, wyrazisty akcent w jesiennym ogrodzie. Ale kokoryczka ma również po pięknych kwiatach owoce. Są to owoce granatowe kulki. Może uda mi się pokazać. Tutaj są granatowe, okrągłe kuleczki, czyli owoce kokoryczki wielokwiatowej. Kokoryczka, jeżeli chodzi o kłącza, jest to roślina, która często jest stosowana w zielarstwie. Natomiast jeżeli chodzi o owoce, są one trujące i lepiej trzymać się od nich z daleka. Irga. Irga występuje w wielu odmianach jako krzew, jako roślina płożąca. Ozdobą irgi są drobniutkie, okrągłe, ciemnozielone liście, które są bardzo pięknie ułożone przy gałązkach, równo, jednakowo. Wiosną jest obsypana wręcz drobnymi, maleńkimi kwiatuszkami, które są oblegane przez pszczoły i przez inne owady. Jesienią liście przebarwiają się na mocny czerwony kolor, już gdzieniegdzie zaczynają się przebarwiać, tak jak tutaj. Ale największą jesienną ozdobą irgi są jej kuliste, czerwone, bardzo liczne owoce, które są pożywieniem ptaków zimą, zwłaszcza dla kwiczołów. Berberys. Berberys to krzew, który bardzo często gości w przydomowych ogrodach, a także w zieleni miejskiej. Ja berberys lubię i nie lubię. Lubię ze względu na dekoracyjność, ale nie lubię z tego względu, że ma kolce. I to bardzo dużo, bardzo takich mocnych, ostrych kolców. Ale każdy może wybrać do swojego ogrodu różne odmiany, ponieważ są berberysy wysokie krzewy, są miniaturowe, no i oczywiście cała gama berberysów o różnych kolorach liści.
Berberysy przepięknie się przebarwiają jesienią, ale ich przede wszystkim jesienną ozdobą są liczne czerwone, podłużne owoce. Cała roślina, czyli liście, kora i owoce, to bardzo cenny surowiec zielarski. Owoce zawierają bardzo dużo witaminy C, dlatego są stosowane przy przeziębieniach. Mają również bardzo cenną właściwość, że poprawiają humor, łagodzą stres, niwelują wszelkie nerwowe napięcia. Można robić z nich soki, nalewki, można spożywać na surowo. Może być nie najgorszy owoc, też taki lekko kwaskowaty. Kłokoczka południowa, krzew różańcowy, ozdobne koraliki, torebki nasienne na długich łodyżkach, owoce dosyć twarde, przebarwiające się na taki lekko czerwonawy kolor. Z koralików wytwarza się różne ozdoby, a kiedyś wytwarzano różańce. Dzisiaj są osoby w Bieszczadach, które zajmują się nadal wytwarzaniem ozdób czy różańców z torebek nasiennych koralików kłokoczki. Orszelina olcholistna zaczęła już przebarwiać się na żółto, przepiękne złote liście i po kwitnących kwiatach zostały takie ozdobne owoce na długich gałązkach, owoce kuliste, białe i wyrastające z nich różowe szypułki. Mnie one przypominają gąsienice. Cis pospolity to bardzo piękny zimozielony krzew, który jest ozdobą cały rok w ogrodzie, świetnie nadaje się do formowania.
I pomiędzy ciemnozielonymi igiełkami jesienią wyrastają czerwone, kuliste owoce, które są bardzo silnie trujące. Jedynie częścią jadalną owoca jest osnówka wokół nasionka, ale myślę, że lepiej nie próbować nic z tego owocu, ponieważ bardzo łatwo się pomylić. I trzeba pilnować w ogrodach, aby dzieci nie wkładały, przede wszystkim, żeby dzieci nie zostawały same i nie wkładały do ust owoców czy roślin, ponieważ jest ich bardzo duża grupa roślin trujących. Konwalia majowa. Wszyscy znamy tą roślinkę i niemal w każdym ogrodzie konwalia jest ze względu na swoje piękne białe kwiaty, które kwitną w maju i niesamowicie pachną. Ale konwalia jest bardzo trującą rośliną i to nie tylko kwiaty, ale również jesienne, kuliste, czerwone owoce. Kolejną rośliną w naszym ogrodzie, która ma bardzo ciekawe owoce, to szkarłatka amerykańska. Ona potrafi jednocześnie i kwitnąć, i mieć zielone owoce, i mieć granatowe owoce, które są na krótkich różowych szypułkach. Owoce zaczynają już odpadać, czyli szkarłatka kończy już swoją powoli wegetację, ale i tak jeszcze dzielnie się trzyma, ponieważ na których łodygach ma jeszcze kwiaty.